Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Julia. Jak widzicie, znowu mnie Hubert wmanewrował w nagrywanie, więc generalnie jeśli zostawicie tutaj 20 tysięcy łapek w górę, no to może się jeszcze tutaj pojawię, ale to pamiętajcie, żeby dobić tego progu 20 tysięcy łapek w górę, bo inaczej mnie nie przekonacie za bardzo do tego, żebym tutaj po prostu wróciła, tak? W dzisiejszym odcinku będziemy trollować jakiegoś widza po prostu. Myślę właśnie, gdzie by się tutaj teleportować, do kogo. Zaraz sobie tutaj kogoś znajdziemy. Jesteśmy na GM3, czyli na Spectatorze. Zaraz sobie tutaj wybierzemy kogoś, kogo byśmy mogli sobie strollować. Może Kluchę, może Karola. Co my tutaj mamy ciekawego? Dobra, niech będzie Kluska. Okej, aha, Kluska jest tutaj. Ło, tutaj widzę, że to jest bardzo dużo osób. Dobra, w sumie to możemy znaleźć coś ciekawszego, chociaż nie no, tutaj nic nie zrobimy. Klucha jest, to wygląda mi na respa, to jest chyba resp, <laughs> więc dobra. Pójdziemy sobie może do Janka. Janek Komati, dobra. Co my tutaj mamy? O, widzę, że sobie tutaj ktoś robi farmę. Rozejrzyjmy się tutaj, jak on tu w ogóle z tym domkiem stoi. O, tutaj ma wyjście. Ło, dobra. On tutaj widzę, że kurczę sobie zrobił całkiem niezłą bazę, bo kurczę, no pod wodą, no to rzeczywiście ciężko tutaj jakby go znaleźć. Spróbujemy go jakoś tutaj strollować. Gdzie on tutaj ma... O, dobra, tutaj ma jakby drabinę. Tutaj się do góry wychodzi, to jest to miejsce. Okej, dobra. To teraz pomyślmy, co my byśmy tu mogli mu zrobić. Niewiele tutaj mamy pola do popisu, że tak powiem. Ale dobra, spróbujmy. GM1. Dobra, mamy tutaj itemki. Teraz sobie zobaczmy, co on tutaj ma w tej skrzyneczce. Okej. Jakieś totalnie podstawowe rzeczy. Ale on tutaj widzę, że... Ojoj, no trudno. O, mam to. <laughs> Zobaczmy, co on tutaj... Czy on się w ogóle będzie wybierał jakby do góry. Już go gdzieś zgubiłam. Gdzie on jest? Halo, halo. Gościu, gdzie ty tu jesteś? Tutaj ma... Okej, tutaj ma sadzonki. Dobra. Szukamy go, szukamy go. Okej, nie wiem w ogóle, gdzie on jest teraz. Dobra, jeszcze dajmy sobie raz spektatora. GM3. Okej. Dobra, teleportowaliśmy się do Marcela. Widzimy, że tutaj on gdzieś tutaj się wybiera, gdzieś tutaj idzie. O, tam jest, tam jest, tam jest, dobra, zgubiłam go, zgubiłam go, ale już go gonię. Dobra, mamy tutaj Marcela. To mi wygląda na respa. Zobaczmy, dokąd on w ogóle idzie. On jest chyba nowym graczem, bo jakby chyba szukam miejsca jakiegoś, w którym by mógł sobie zamieszkać. Także, możemy zobaczyć, dokąd idzie. Chociaż nie wiem, czy to będzie wystarczająco jakby ciekawe, więc może sobie zobaczymy na kogoś jeszcze tutaj, kogo by trollować. O.
O, to mi się podoba. Tutaj mają, kurczę, ojej. No powiem wam, że tutaj mają dosyć to mocno rozbudowane. Tutaj coś kopią i robią jakiś tutaj chyba mechanizm. Z tego co widzę, bo tutaj, chociaż nie wiem, co oni tu robią. Dobra, spróbujmy tutaj coś pokombinować z nimi. Zobaczmy, co my byśmy tu mogli zrobić. Tutaj mamy, o, tutaj mają klateczkę na TT. Co by zrobić, jakby im tutaj to rozwalić? Dobra, spróbujmy. Pyk. Okej, <laughs> zobaczymy, co tu się będzie działo. Zobaczymy na reakcję jego. Pewnie się teraz zastanawia, co się w ogóle dzieje i jakim cudem to jest. <laughs> On jest. Czemu? Czemu on jest w ogóle w wagoniku tutaj? Nie wiedziałam, że tak się da w ogóle. Widać po nim, że on za bardzo nie wie, co się dzieje i zawołał swojego kolegę, żeby sprawdzić to właśnie, co się stało. <laughs> Zastanawiam się w ogóle, o co chodzi. Dobra, no zabij, zabij ich, zabij, zabij. Okej, dobra, no to może teraz spróbujmy ich potrolować tak, że tutaj się nagle otworzą drzwi. Nie wiem, czy to zauważyli nawet. O, nie, nie zauważyli chyba, ale dobra, idziemy za nim w takim razie, dobra. Otwieram to. Co oni tutaj mają w ogóle? Zaraz się rozejrzymy, gdzie on poszedł. Jej, wszystko oni tutaj mają z żelaza. Nie wiem, czy to jest utwardzony kamień, czy nie, no to jest raczej utwardzony kamień po prostu. Dobra, zobaczmy, co oni tutaj mają w skrzyneczkach. O, widzę, że tutaj są dosyć bogaci, ale okej, może zróbmy to w ten sposób, że ja wezmę po prostu jakąś tabliczkę może. Dobra, mamy tabliczkę i teraz właśnie myślę, co by im tutaj napisać na tej tabliczce. Jakieś, nie wiem, w sumie. Oj, dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobra, mam to, mam to. Dobra, spróbujmy tutaj coś im zrobić, coś im tutaj napisać, coś, nie wiem, może przed drzwiami tutaj im damy tabliczkę i coś napiszemy, tylko co? Co by im tutaj napisać? Dobra, napiszemy im, jesteście obserwowani. Okej. <laughs> Ciekawa jestem, czy oni to w ogóle zauważą. Dobra, ja tutaj wychodzę, oni tutaj widocznie dalej się tutaj bawią z tym. W ogóle ten pająk dalej sobie jeździ. Dobra, ja myślę, że im może jeszcze raz tutaj rozwalę to. O, znowu się wysypały. Może jakoś tutaj ich uwagę muszę przykuć jakoś do tego, do tych pająków, chociaż tutaj widzę, że oni są bardzo jakby zajęci tym. Aha, w ogóle nie zwrócił uwagi na te pająki, ale dobra, no budźcie się, budźcie się, halo, halo. A, on sobie po prostu kopie dalej. Dobra, no to może coś innego, może jakiś po prostu... O! Nie, dalej nie zauważył. Dobra, szukam jakiegoś bloku diamentowego znajdziemy i może gdzieś tutaj mu postawimy ten blok. O, widzę, że tutaj zauważył. Okej, zauważył te pająki, pewnie w ogóle nie wie, co się dzieje z tym, dlaczego one tutaj się w ogóle znalazły. Dobra, widzę, że on tutaj coś... Kurczę, za chwilę sobie to wyrzucam. Gdzie jest to? Gdzie jest to? Gdzie jest to? Dobra, mam. Sytuacja opanowana, okej. Nie jestem przyzwyczajona do tej klawiatury i troszeczkę sobie mylę przyciski. Dobra, postawimy i tu blok diamentu, zobaczymy, jak zareagują. Albo dwa, albo ogólnie postawię im to tyle tego. Zobaczymy, czy jakoś w ogóle zauważą, jak zareagują na to. Widzę, że są chyba troszeczkę zakłopotani tą sytuacją. Patrzą się na to, zauważyli to, ale jakoś w ogóle... Doknes, <laughs> Idź stąd, nikt cię tu nie chce. Aj, widzę, że oni tutaj się nie potrafią bawić w ogóle. Jakieś sztywniaki, kurcze. Dobra, zobaczmy, może poszukajmy kogoś innego w takim razie. Dobra, teleportowaliśmy się znowu do Janeko Mati. Wrócił, bo wcześniej się do niego teleportowałam, ale go nie było, więc stwierdziłam, że kogoś innego poszukam. Ale widzę, że on tutaj jest teraz. Dobra, zobaczmy. Co byśmy tu mogli mu zrobić ciekawego? Myślmy, myślmy. Może mu jakiś blok diamentu nagle postawimy? O, może coś takiego. Będzie może ucieszony. Załatamy tutaj zanim... O, tutaj postawił pochodnie. Dobra, jak tutaj odkopię się, tylko tutaj... O, ma chyba ciemno. Zobaczmy, jak zareaguje. Postawiłam mu bloki diamentu. Nie wiem, czy on się w ogóle stąd wykopie. Nie wiem, czy ma kilof. Jakby nie zwróciłam uwagi na to, jaki ma kilof, ale ma diamenty za sobą. Jakby, dobra, zobaczmy, jak on zareagował na to. Okej, patrzy. <laughs> Nie wiem, co się stało. A, kopię sobie dalej. Okej, jakby... Czy mam wrażenie, czy on się tych bloków po prostu wystraszył? Nie wiem jakby za bardzo o co chodzi, w sensie... W ogóle się tym nie przejął. Kopię dookoła. XD i zostawił to. On to po prostu zostawił. Dobra, widzę, że... Czy on to pozostawia po prostu jako trofeum swoje w tym momencie? Bo... Aha, rozwalił sobie... No postaw tu światełko. Dawaj, postaw światełko. Nic nie widać. Postaw światło. Mordko, dawaj. Stawaj światło. O, dobra, git. Dobra, myślę, że tutaj można by było mu jeszcze coś ciekawego postawić, albo spróbujmy... Nie wiem, on ewidentnie robi tak, jakby to był ołtarz jakiś dla niego. Nie rozumiem za bardzo. Dobra, chodź stąd, ziomeczku, i coś ciekawego tutaj zrób. Dawaj, dawaj, dawaj tutaj, no. Po schodkach wychodzi. Okej, czyli tutaj dojdzie. Okej, dobra, to zróbmy w ten sposób. Dajmy mu... Ojoj. Dobra, mam to. On tu zaraz będzie szedł. Dobra, więc mu tutaj postawmy tabliczkę. No, troszkę nie wyszło. <laughs> Napiszę mu, żeby mi zrobił miecz z tych diamentów. Z diaksów. Dobra, nie wiem, czy on to zdąży przeczytać. XD, XD. <laughs> Ciekawa jestem, czy on to teraz wykopie. Ciekawa jestem, co on sobie teraz myśli, czy go ktoś śledzi, czy coś, bo jakby jest pogubiony, dostał diamenty i potem jakby dostał tabliczkę, żeby mi coś zrobił z tych diamentów. Zobaczmy, czy on to pójdzie wykopać. No, no idź, idź, no idź. Widzę, że się rozgląda, szuka tutaj kogoś. No, no, <laughs> no, okej. Ewidentnie nie ma pojęcia, co się jakby dzieje. Dobra, no to ja w takim razie idę tam na dół. On tu nie idzie. Okej, dobra, no to ja może zrobię to w ten sposób. Dobra, on sobie poszedł. Okej, więc ja mu tutaj zateguję znowu z diamentów drogę jakby. No i co, no i co? Co on w ogóle myśli? Ja się zastanawiam, co on sobie teraz pomyślał i czy on w ogóle zacznie jakieś działania podejmować z tym. No, no co za ziomek. No decyduj się. On się pewnie zastanawia, jakim cudem go w ogóle tutaj ktoś znalazł. Mam wrażenie, że jakby może sobie poniekąd zdawać z tego sprawę, co się właśnie dzieje. W sensie pewnie sobie myśli, że no wie o tym trollu, ale no jakoś tego w ogóle nie pokazuje. Cały czas łazi i jakby nie wie, co się dzieje. Dobra, ja wezmę po prostu tego dirta i może mu tutaj zrobię coś jeszcze. Posadzę mu drzewka jakieś inne niż, oj, niż te, które tutaj ma. Czy to było tutaj, czy może dalej to miał? Okej, tutaj ma te drzewka, dobra. No to wezmę mu tutaj, posadzę wszędzie te drzewa. Jestem ciekawa jakby... W sensie to nie jest jakieś, kurcze, Ja mu dam tabliczkę, żeby on tutaj przyszedł, żeby on to zobaczył. O, widzę, że się tutaj zorientował. <laughs> No myśli, że to dealer z Doknesem. Zorientował się. O, kurczę, dobra. No to może kogoś innego jeszcze spróbujemy. Ale przynajmniej itemki jakieś sobie może z tego diamentu zrobić w sumie. Dobra, teleportowałam się do kogoś, kto ma nick, nie mam hasła. Zobaczmy, co oni tutaj mają. Zakaz wstępu, zakaz wstępu. Ło, oni tutaj nawet mają akwarium. Ojejciu, ale tutaj ładnie mają. Procox, baza, yo. <laughs> No dobra, no to zaraz zobaczmy tutaj tą ich bazę, rozejrzyjmy się, co oni tutaj mają. Okej, mają tutaj owieczki, znaczy jedną owieczkę. Mają tutaj bambusy, jakieś zboże, ło, drzewko mają. Kurczę, przy kanionie, no to troszeczkę tak niebezpiecznie, bo jak ktoś by znalazł ten kanion, no to tutaj się bardzo zdradzą tą szybką tutaj, no ale dobra, zobaczmy, co oni tutaj mają jeszcze. I w jaki sposób by można było tutaj im coś strollować ich. Dobra, tutaj mają, o, widzę, że też w wodzie, jak nasz poprzednik, który się zorientował niestety, że nie okradaj, bo ci zabije Jołkoks. <laughs> Okej, dobra. Co by im tutaj zrobić? Może tutaj łażą. O, widzę, że tutaj schodzi do podziemi. Ło, dobra, oni to mają tutaj duże, duże to mają. Dobra, tutaj mają jakąś taką kopalnię małą. Znaczy skrzyneczki mają tutaj, coś kopią. Zakaz wstępu, pokój kapi jedynie z pozwoleniem. Dobra, co by im tutaj zrobić? Bo myślę właśnie, mają diamentowe zbrojki. Ja bym tutaj może zamiast dawać im jakieś itemki, to ja bym po prostu zrespiła coś, żeby sobie z tym powalczyli. Na przykład jakiegoś, myślę, nie wiem, zombiaka albo creepera, albo coś bym im tutaj zrespiła. Smila, zombiaka jakiegoś. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Myślę, że creeper się przyda. Co by im tutaj jeszcze zrobić? Jakiegoś pająka może? Ciekawe, jak zareagują, jak tutaj nagle się pojawi pająk. O, jaskiniowy pajączek. Dzień dobry. O, dobra, zabił, ale okej. Bardzo nie ogarniam, skąd się wziął, ale zrezmy tutaj kolejnego pajączka. Sprawdzają, czy przypadkiem to z góry coś nie leci. <laughs> Dobra, no to lecimy za nimi dalej tutaj. Gdzie oni idą? Czy oni się kierują ku górze? Tak, idą na górę. Nie, po coś po prostu szli. Okej, dobra. No to jakby... Oj, oj, oj. Tutaj creeperka im zrespmy. Ja bym tutaj jeszcze jakiegoś pajączka im zrespiła. O, tutaj na przykład. O. Zobaczmy, jak sobie z tym poradzą. Nagle tutaj mają pająki. Okej, dobra. Ja bym tutaj jeszcze creepera na szybko. Dobra, tutaj niech będą mieć creepery. Dobra, tak kilka. Niech pokażą jakby, że mają zbrojki, mają miecz diamentowy, no to niech pokażą, że się potrafią bić. Okej, ja bym jeszcze im tutaj coś zespawnowała kilka. O, dobra, creeperki idą tutaj do góry.
Ojej, ojeju. Dobra, bawią się tu z nimi. Zastanawiam się w ogóle, o co chodzi z tym. Napisali wcześniej wytyfy, że... O, oj, jakby... Dobra, to jest jakiś <laughs> skutek uboczny. Ale zobaczmy, o, tutaj mają tą farmę. Okej, dobra. Co by tu jeszcze im zrobić? Może bym jakąś im tabliczkę postawiła, żeby itemy oddali czy coś. O nie, to jest lawa. Dobra, jakąś tabliczkę bym tutaj zrobiła. Gdzie bym ją tu postawić, żeby ją widzieli. Dobra, zejdźcie, idź, idź mi stąd, idź mi stąd, bo ja tutaj chcę tabliczkę postawić. No idź, no idź. No, dobra. Okej, no to teraz tutaj dostaną tabliczkę, tylko nie chcę, żeby tutaj tego widzieli. Dobra, niech będzie... Nie, tutaj tego nie zauważą. Tutaj nie zauważą. Kurczaczki. Dobra, może tutaj im postawię. A nie, bo to jest... Co to jest? Dobra. Oddajcie itemy albo zginiecie. Dobra, niech będzie. Zobaczmy, jak zareagują. Czy się zorientują, że to troll, czy może się wystraszą i rzeczywiście dadzą jakieś itemki. A postawię im może skrzyneczkę jakąś tutaj. Okej, stawiam tutaj skrzynkę. Zobaczymy jakby, czy rzeczywiście się wystraszą i coś tutaj dadzą do tej skrzynki, chociaż to wątpię, no ale zobaczmy. Napisałem tutaj, zobaczmy, czy oni w ogóle... Oni chyba sobie poszli. Czy oni sobie poszli? No nie mówcie mi, że kurczę. Dobra, no tak sobie poszli gdzieś, no to niech tutaj mają teraz jakby problem. O, zostawmy tutaj tych creeperów. Jak wrócą, to no to będą mieć niespodziankę. Tutaj widzę, że o, ja tutaj widzę, że coś tutaj mają. Dobra, no chcę tu zejść, halo. A, dobra, oni tutaj widzę, że... Oj, rozwalili tutaj sobie coś. Zobaczył creepera i jakby się wystraszył i sobie rozwalił akwarium. Troszkę mi szkoda tych rybek. Tu się ewidentnie jakby coś XD. Ojeju, szkoda mi tych rybek. Ten golem w ogóle... <laughs> Golem Zbyszek. Golem Zbyszek patrzy, nie wie, co się dzieje. Rybka tu w ogóle... Co się dzieje z tą rybką? Doknes, nie troluj. Ja cię kręcę. Dobra, ci też się zorientowali. No to może do kogoś innego pójdziemy. Dobra, mamy tutaj kolejną osobę, która mam nadzieję, że tak szybko nas nie zdemaskuje, która się nazywa Doknes coś takiego. Także chyba nasz fan, znaczy się Huberta fan. <laughs> Co bym mu tutaj zrobić? Jesteśmy tutaj na respie, praktycznie. Pomyślmy, co by tutaj zrobić? Może po prostu jakby postawimy mu tutaj diament, tak na początku. Chociaż nie, on ma diamentową w sumie zbrojkę, więc jakby nie wiem, czy jest sens. Dobra, mamy tutaj jakiegoś ziomeczka, Minecrafter już się nazywa. I ewidentnie tutaj kopię sobie w poszukiwaniu diamentów albo czegoś wartościowego jeszcze innego. Także nie wiem, może mu pomożemy i strolujemy go, dając mu jakieś diamenty? Jak myślicie? Myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł. Dobra, no to dajmy mu tutaj jakiegoś diamencika, że niby tutaj sobie ominął coś. Albo On tutaj kopie. Dobra, w tą stronę kopie. Okej, dobra, no to tutaj może zrobimy mu tak. Pyk, pyk. Okej. No, kop tu, kop tu, kop tu, kop tu. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Nie tam. Po co ty tam kopiesz, ziomeczek? Ej, wracaj. No, dawaj, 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 dawaj. Chodź tu, chodź tu. O, on tutaj to dookoła kopie. Dobra, mam nadzieję, że wykopie się gdzieś tutaj i rozwali to. Zobaczmy. Może zróbmy tak. O, dobra. I tutaj mu to zalepimy. Dobra, niech tak ma.
Myślę, że tutaj można zrobić tak samo. O ile jakby go tam nie spotkam. Dobra, lepiej nie ryzykuję, bo on... A, dobra, jest tam, okej. Dobra, okej. Dobra, zobaczmy, czy on tutaj to odkryje. Dobra, tutaj niszczy. Co on tu ma? Jakiś redstone? Co on tu robi? Jakiś mechanizm. Weź kop, kurczę, te. Oj, nie zamykaj mnie. Wypuść mnie. Omega. Dobra, trzeba się wydostać z tego. Okej. Dobra, idź szukać diamentów. Diamentów szukaj. Ziomek, szukaj diamentów. No dawaj. Na pewno tego nie przeoczysz. No, chodź tu. Czy ja to dałam za daleko, naprawdę? Że on tego nie zobaczy. Serio. A, dobra, jakoś tutaj trzeba coś bliżej zrobić. Może mu jakąś... Nie, o, mam pomysł. Zobaczę tutaj pająka. Oj, nie tak, oj, nie tak. <laughs> Będzie się nie zorientuje. Oh my god. Oh my god. No, <laughs> co się dzieje tu w ogóle? Czemu ucieka przed tym pająkiem? To zabij go! Co? Naprawdę, tu uciekł. No nie bój się, ja cię chciałam zaprowadzić do diaksów. Chciałam cię zaprowadzić do diamentów. Gdzie je dałam? Halo, halo. Gdzie one są? A, tutaj są, dobra. Tu są diaksy. Chodź tu, chodź. Jakby po tropie pająków. Dawaj, dawaj, dawaj. Naspamuję tych pająków tu. No chodź, chodź, nie bój się. O, dobra, dobra, dobra. Idzie, idzie. Zobaczmy, czy on tutaj dojdzie w ogóle. No, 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 no. Dobra, dobra, dobrze, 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 dobrze. Jesteśmy na dobrej drodze. Dobra. No, chodź tu, chodź tu, nie bój się pająka. Nie bój się. Chodź, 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 chodź. Och, Jezu, on się naprawdę tutaj aż z tym pająkiem męczył. Aha, aha, super, naprawdę rewelacja. Ja naprawdę chciałam dla niego dobrze, chciałam, żeby odkrył te diamenty. Napisał taką buźkę. Nie wiem, co się dzieje. Ciekawa jestem, czy to on tutaj jeszcze w ogóle przyjdzie. Może się jakoś przygotuje i tu przyjdzie. Kurczę. Co by mu tutaj zrobić, żeby on się jakby pająki. Ojej, on ewidentnie jest przerażony tym. Kurczę, za dużo mu tych pająków troszeczkę zrobiłam, a tu dosłownie dzielą go ile, nie wiem ile tu tych pająków nawet jest. No dobra, ale z kilka pająków go dzieli od tego, żeby po prostu diaksy mieć. O, dawaj, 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 no chodź, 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 nie bój się, chodź, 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 nie bój się, nie bój się. O, dobra, widzi pająka. Zauważ te diaksy w końcu, dotrzyj do nich, proszę. O rany, no nie wiem, czy ona zauważyła, czy on, czy ona, nie wiem, jakby nie widać za bardzo, czy ten ktoś zauważył te diamenty. O, dotarła! No dotarła w końcu do nich. Dobra, ale tego pająka się wystraszyła, troszeczkę przesadziłam chyba z tymi pająkami, ale kurczę, myślę, że ten diament jeszcze tam utknął i ona tego nie może wziąć teraz. Musi tu iść znowu. Dobra, zobaczmy, jak ona sobie tam... A nie, jest tu, jest tu. No, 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 dawaj, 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 już masz diament. Jest! Dobra, udało się, ma diamenty i pająki. Myślę, że takim akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Całkiem spoko, myślę, że wyszły te trolle. Jedni zyskali trochę, drudzy w ogóle jakoś nie przywiązywali do tego takie, o, diamenty, a, Doknes zrespił diamenty, o, przestań. No dobra, no także jedni się cieszą, Tak myślę, drudzy po prostu tak zareagowali na to. Ale myślę, że warto jest zostawić łapkę w górę i mam nadzieję, że dobijecie do 20 tysięcy łapek w górę, ponieważ może się tutaj jeszcze pojawię. Jak mnie Hubert zmusi, to tak, to myślę, że się tutaj pojawię. Także do zobaczenia, wbijajcie na kanał i w ogóle łapki zostawiajcie pod każdym filmem, bo motywują. No mnie na przykład zmotywowała ilość łapek pod filmami Huberta i jakby pomyślałam, dobra, spróbuję to nagrać. Może pod tym filmem również wbijecie 20 tysięcy łapek w górę. Więc do zobaczenia, no i cześć!